Serial Dr. House zadebiutował w 2004 roku i na antenie obecny był aż do maja 2012 roku. W tym czasie wyemitowano 177 odcinków, które podzielono na 8 sezonów. I mimo że większość odcinków widzowie są świadkami rozwiązywania coraz to bardziej zawiłych i trudnych do zdiagnozowania przypadków, to wcale nie pacjenci stoją na pierwszym miejscu w tej produkcji, a tytułowy Gregory House i jego zmieniająca się na przestrzeni kolejnych odcinków ekipa. Ile zarabiał Laurie za wystąpienie w serialu? Gdzie dzieje się akcja serialu? Jaki motocykl miał dr House? Jeżeli chcesz poznać odpowiedzi na te i kilka innych pytań, to zapraszam do oglądania odcinka. A jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. To pomoże mi w rozwoju. A teraz przechodzimy do ciekawostek. Postać doktora Gregory'ego House'a bazuje na Sherlocku Holmesie. Twórca serialu, David Shore, jest bowiem wielkim fanem książek o Sherlocku Holmesie. House, podobnie jak Holmes, przykłada dużą wagę do analizy psychologicznej oraz rozumowania indukcyjnego. Nie chce też podejmować się leczenia przypadków, które uważa za mało interesujące. Obie postaci grają na instrumentach muzycznych i zażywają substancje odurzające. House mieszka także pod numerem 202-1B Baker Street, takim samym jak londyński adres Holmesa. Co ciekawe, Arthur Conan Doyle postać Holmesa stworzył w oparciu o swojego znajomego, poznanego podczas studiów medycznych, doktora Josepha Bella, który był lekarzem zajmującym się diagnostyką. Serial został zainspirowany ukazującym się w New York Times Magazine działem The Diagnosis Column, poświęconym wyjątkowym medycznym przypadkom. Akcja serialu dzieje się w większości w szpitalu Princeton-Plainsboro w stanie New Jersey. Jednak widok na szpital z lotu ptaka, pojawiający się w czołówce serii, to głównie zdjęcia kampusu Uniwersytetu Princeton. Hugh Laurie w trakcie castingu do serialu znajdował się na planie filmu Lot Feniksa w Nairobi i swoje przesłuchanie nagrał w hotelowej łazience, przepraszając za jej wygląd. W jego trakcie improwizował, używając parasola zamiast laski, a twórcy serialu, którzy poszukiwali do roli House'a aktora, będącego kwintesencją amerykańskości, byli pod wrażeniem tego, jak amerykański aktor potrafił utożsamić się z postacią. W rzeczywistości Laurie, mówiąc z przekonującym amerykańskim akcentem, jest Brytyjczykiem. Zespół doktora House'a zajmuje się diagnostyką, lecz wszyscy pracujący w nim lekarze mają swoje specjalizacje.
Foreman jest neurologiem, Chase intensywistą, a Cameron alergologo-immunologiem. House ma dwie specjalizacje z chorób zakaźnych i nefrologii. Dr Cuddy specjalizuje się w endokrynologii, natomiast dr Wilson jest onkologiem. W obsadzie serialu jako pierwszy znalazł się Robert Sean Leonard, grający przyjaciela House'a, doktora Wilsona. Aktor zdobył popularność w młodym wieku słynnym filmem Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Dr House jest nie tylko genialnym diagnostą, ale również poliglotą. W serialu okazuje się, że mówi po hiszpańsku, francusku, japońsku, portugalsku, hindi, mandaryńsku i jidysz. Aby złagodzić ból w prawej nodze, wywołany zawałem czterogłowego mięśnia uda, House łyka środek przeciwbólowy o nazwie Vicodin, od którego oczywiście jest uzależniony. W pierwszych odcinkach serii twierdzi, że nie stanowi to dla niego problemu. Jednak, kiedy pod koniec piątej serii zaczyna doznawać halucynacji, decyduje się poddać leczeniu w szpitalu psychiatrycznym Mayfield. Zapadająca w pamięć muzyka z czołówki serialu to instrumentalna wersja piosenki Teardrop, wykonana przez zespół Massive Attack. Nad drzwiami wejściowymi serialowego szpitala w Princeton umieszczono łacińską maksymę. W tłumaczeniu oznacza ona: na łożu śmierci wszyscy cię kochają. Motocykl, na którym jeździ House, to dokładnie ten model. Kiedy dr House zaczynał, Laurie za wystąpienie w odcinku zarabiał 50 tysięcy dolarów. W ostatnim sezonie kwota ta urosła do 700 tysięcy dolarów. W 2005 roku serial Dr. House został uznany przez magazyn Time jednym z najlepszych seriali emitowanych w tym czasie w telewizji. A wy, gdybyście trafili do szpitala, chcielibyście, żeby leczył was Dr. House? Dajcie znać w komentarzu.